Dzisiejszym tematem są wszystkie trzaski, przeskakiwania i inne odgłosy, które pojawiają się podczas praktyki jogi. Wszystkie te odgłosy płyną z naszego ciała i czasem się zastanawiamy, czy coś nam się stało, czy to jest naturalne, czy coś dzieje się z moim stawem. Dzisiaj będę chciała Wam to wszystko wyjaśnić, tak żebyście mogli zrozumieć bardziej, dlaczego te odgłosy powstają i czy jest się czym martwić. Zacznijmy od tego, że podzielimy sobie te wszystkie odgłosy na odgłosy związane, e, połączone z bólem lub też dyskomfortem i odgłosy, które pojawiają się bez żadnych odczuć bólowych. Zacznijmy od tych, e, od, od tych dźwięków, które wiążą się z bólem. Zawsze, kiedy mamy jakiś trzask e, i ból występujący jednocześnie, może to świadczyć o jakimś e, urazie. O tym, że w danym momencie dana struktura nie wytrzymała nacisku albo danej pracy, no i uległa uszkodzeniu. Także tego bym się wystrzegała. Zwracajcie uwagę podczas swojej praktyki jogi, żeby nie patrzeć na efekt wykonania asany, bardziej się skupić na tych odczuciach, które płyną z ciała i praktykować bardziej e, świadomie. Są też e, takie dźwięki, które w naszym ciele się pojawiają i one są związane z zwyrodnieniami stawów. I te osoby, które wiedzą, że mają zwyrodnienie w danym stawie, zazwyczaj są przyzwyczajone poniekąd do tego dźwięku. Dlatego, że w naszych stawach, naszych stawach mamy maść stawową, mamy powierzchnie stawowe i w momencie, kiedy dochodzi do zwyrodnień, do takich sytuacji już przeciążeniowych, to, ta, to te powierzchnie stawowe tracą tą zdolność takiego ruchu gładkiego, ślizgowego, zaczynają być bardziej właśnie porowate, chropowate. Jeszcze do tego dochodzą takie osteofity, to są wyrośla kostne i właśnie mm, poruszanie się tych e, powierzchni stawowych względem siebie zaczyna wydawać taki dźwięk trochę trzasków, takiego e, skrzypienia bardziej. I taki dźwięk możecie sobie zaobserwować, e, być może z biegiem czasu, albo osoby, które już wiedzą, że mają jakieś zmiany zwyrodnieniowe. Tak jak mówiłam, one się czasem pojawiają z bólem, czasem bez. Możecie sobie te zmiany zaobserwować na przykład w kolanach i jeżeli wejdziecie sobie do Utkatasany i próbujecie przez chwilę wchodzić i wychodzić z pozycji, to będziecie w stanie czasem usłyszeć właśnie takie skrzypienie. No i to może świadczyć już o e, zmianach zwyrodnieniowych.
Tak jak wspomniałam, część zmian zwyrodnieniowych, już takich bardziej zaawansowanych, wiąże się z bólem, więc też te osoby, które ym, mają ten problem, zazwyczaj znają ten odgłos, no i wiążą, wiedzą, że wiąże się też to z pewnego rodzaju dyskomfortem. Ale jest też bardzo duża grupa wszystkich dźwięków w ciele, które się pojawiają bez uczucia bólu, bez uczucia dyskomfortu. I tutaj bym je podzieliła na takie trzy grupy. Pierwsze są związane z przetaczaniem się więzadeł ścięgien obok siebie albo w pobliżu wyrośli kostnych. No i zazwyczaj właśnie jak one się tak przetaczają, wydają z siebie taki dźwięk troszeczkę trzasku, takiego przeskakiwania lekkiego. No i taki dźwięk możecie zaobserwować w, na przykład w marciasanie. Albo na pewno każdy z Was ma taką asanę, którą jak wchodzi, to na pewno słyszy właśnie charakterystyczny dźwięk i potem to się nie wiąże z żadnym bólem i to jest dla Was norma. E, można też to zaobserwować, tak jak wspomniałam, w marciasanie, kiedy wchodzicie w pozycję i na przykład w tym momencie, o, ja właśnie usłyszałam ten dźwięk, e, przetacza się tutaj wyrostek kruczy łopatki w okolicach ścięgien, no i to wydaje taki charakterystyczny, delikatny trzask. Tak jak wspomniałam, one nie wiążą się, te trzaski, z bólem, więc jest to coś naturalnego. No i taki dźwięk po prostu w stawie przy danej asanie powstaje. Mamy też taką grupę dźwięków, która jest związana z w danym momencie z zachwianą pracą mięśniową, czyli coś, co powinno się poruszać po danym torze ruchu w naszym ciele, dostaje inną troszeczkę, inny bodziec w postaci napięcia mięśniowego, co zmienia tor ruchu. I taki zmiana toru ruchu, czyli przesuwanie się po trochę innym torze, może powodować powstawanie dźwięku. No i tak jak już tutaj przed chwilą pokazałam, coś takiego mm, powstaje często w kolanach. W momencie, kiedy y, mięsień czworogłowy, to jest duża grupa mięśniowa, zaczyna brać przewagę po jednej lub po drugiej stronie i oddziałuje bezpośrednio na rzepkę. I wtedy rzepka nie porusza się po swoim wyznaczonym torze ruchu, tylko na przykład troszeczkę skręca się na zewnątrz albo do środka. No i to właśnie powoduje taki charakterystyczny dźwięk. Odwrócenie tej pracy, zachwianej pracy mięśniowej zazwyczaj um, jest w stanie zniwelować ten odgłos. Także tutaj jest jeszcze, tak jak wspomniałam, e, przetaczanie się po prostu struktur po trochę innym torze ruchu niż mają wyznaczony. No i ostatnia, moim zdaniem najciekawsza cała grupa dźwięków, która powstaje pod wpływem zjawiska kawitacji. Kawitacja to jest zjawisko, podczas którego ciecz zamienia się w stan gazowy.
I taki stan mamy właśnie w stawach, ponieważ w stawach, w torebce stawowej mamy płyn stawowy, maść stawową i podczas ruchów, takiego tarcia zwiększa się i zmniejsza ciśnienie i to powoduje powstawanie pęcherzyków powietrza. I później podczas właśnie dalszej części tarcia w tych stawach ten pęcherzyk się zapada, znowu zamieniając w stan e, ciekły, no i to powoduje ten taki charakterystyczny głuchy trzask. I na pewno taki dźwięk możecie sobie zaobserwować, wchodząc do Utthita Trikonasana. Co ważne, kiedy wchodzicie w tą pozycję, to zazwyczaj ten dźwięk pojawia się po jakimś dłuższym bezruchu, czyli musicie albo nie praktykować i dopiero wchodzicie pierwszy raz w asanę i wtedy to usłyszycie, albo właśnie po dłuższym bezruchu spróbować wejść znowu w asanę. Jeżeli będziecie parokrotnie powtarzać, próbować wywołać ten dźwięk, no to tego dźwięku yy, nie usłyszycie. Spróbujcie wejść właśnie w Trikonasanę po dłuższym bezruchu albo od razu rano. Wchodzimy i tutaj, kiedy się wyciągamy i przechodzimy do dołu, w tym momencie właśnie słychać taki charakterystyczny trzask w biodrze. Także chciałam Wam zwrócić uwagę na to, że nie wszystkie dźwięki, które płyną z naszego ciała, są patologią. Część z nich to jest norma, no i nie pozostaje nic innego, jak być bacznym obserwatorem tych dźwięków i próbować e, nasłuchiwać je jeszcze uważniej, ze zrozumieniem, praktykując jogę. Do zobaczenia w następnych odcinkach.